Rolnicy z Podlasia odkrywają prawdę, czy to rewolucja? Świat już znał rolników z Podlasia, ale tym razem Andrzej przeszedł samego siebie, zaskakując wszystkich swoim nowym pomysłem. Król Zero Waste, znany ze swojego sprytu i innowacyjnego podejścia, postanowił nadać nowe życie starym oponom, wykorzystując je do stworzenia niezwykłego ogrodu. Andrzej, bohater programu Rolnicy Podlasie, zaskoczył wszystkich swoją kreatywnością, kiedy postanowił wykorzystać stare opony do stworzenia unikalnego skalniaka. Wraz ze swoim niezastąpionym kompanem, Gienkiem, zabrał się do pracy nad przekształceniem ogrodu na gospodarstwie w Prutyczach. To wyjątkowy gest, który nie tylko pokazuje zaangażowanie rolnika w dbanie o środowisko, ale także inspiruje innych do podobnych działań. Gienek i Andrzej to nie tylko ulubione twarze telewizji, ale także aktywni youtuberzy, którzy dzielą się swoimi przygodami nie tylko z widzami telewizyjnymi, ale także z fanami online. Ich kanał pełen jest praktycznych porad, jak naprawić maszyny rolnicze czy przeprowadzić prace remontowe. Ostatnie wyzwanie, jakie podjął Andrzej, to przekształcenie starego podwórka w nowoczesne, stylowe miejsce. Z pomocą brata Jarka i przyjaciela Sławka zabrał się do roboty, korzystając z opon jako podstawowego materiału budowlanego. Ich pomysłowość i determinacja zasługują na uznanie, a efekt końcowy jest naprawdę imponujący. Podczas prac nad ogródkiem Andrzej podzielił się również swoimi wspomnieniami z pobytu w sanatorium, gdzie zdobył pierwsze miejsce w zawodach sportowych. To inspirujący przykład, jak determinacja i wysiłek mogą przynieść spektakularne rezultaty. Andrzej nie tylko stworzył unikalne dzieło sztuki ogrodowej, ale także zainspirował innych do działania, pokazując, że z odrobiną kreatywności można dokonać niezwykłych rzeczy, nawet z pozoru zwykłych przedmiotów jak stare opony. Jego historia jest dowodem na to, że każdy może być bohaterem własnej opowieści, wystarczy tylko odwaga i determinacja. Andrzej zawsze był pionierem w dziedzinie zrównoważonego rozwoju, stale poszukując nowych sposobów na minimalizację odpadów i ochronę środowiska. Jego najnowszy projekt, przekształcenie starych opon w estetyczny element ogrodowy, to tylko jedno z wielu przykładów jego zaangażowania w sprawy ekologiczne. Jego determinacja i kreatywność są nie tylko inspirujące dla lokalnej społeczności, ale również dla szerokiego grona osób śledzących jego przygody zarówno w telewizji, jak i na platformach internetowych. Ich zaangażowanie w sprawy ekologii i zrównoważonego rozwoju jest dowodem na to, że nawet najmniejsze działania mogą mieć wielki wpływ na otaczający nas świat. Dzięki programowi Rolnicy Podlasie oraz ich aktywności na platformach online, Andrzej i Gienek stali się nie tylko bohaterami lokalnej społeczności, ale także inspiracją dla osób z całego kraju. Ich historia jest dowodem na to, że każdy może wnosić pozytywne zmiany w swoim otoczeniu, wystarczy tylko mieć odwagę i determinację, by